Cześć! Jeśli napotkałeś problem i potrzebujesz wiedzieć, jak wykonać reset zmywarka Bosch, to jesteś w odpowiednim miejscu. Często zmywarki, w tym modele marki Bosch, mogą wymagać resetu z różnych powodów, takich jak błędy w programie lub problemy z połączeniem. Wykonanie resetu jest stosunkowo proste i może pomóc przywrócić urządzenie do działania. Zacznijmy od wyłączenia zmywarki. Upewnij się, że jest ona całkowicie wyłączona, a następnie odczekaj kilka sekund, zanim włączysz ją ponownie. W wielu przypadkach prosty restart może rozwiązać drobne problemy. Jeśli jednak zmywarka nadal nie działa poprawnie, możesz spróbować wykonać reset zmywarka Bosch przy użyciu przycisków na panelu sterowania. Aby to zrobić, najpierw znajdź odpowiednie przyciski, które pozwalają na reset. W przypadku wielu modeli Bosch wystarczy przytrzymać przycisk Start przez około pięć sekund. U niektórych zmywarek może być konieczne wciśnięcie przycisku Program lub Włącz/wyłącz jednocześnie. Ważne, aby podczas wykonywania resetu zmywarka była podłączona do zasilania. Po zwolnieniu przycisku powinieneś zauważyć, że zmywarka zacznie przeprowadzać proces resetowania. Po zakończeniu resetu sprawdź, czy problem nadal występuje. Jeśli zmywarka Bosch dalej nie działa, być może warto rozważyć bardziej szczegółową diagnostykę. W przypadku, gdyby reset zmywarka Bosch nie przyniósł efektu, upewnij się, że nie ma żadnych blokad w wężach odpływowych ani filtrach. Często zatyczki mogą powodować problemy z prawidłowym działaniem zmywarki. Warto również sprawdzić, czy woda dostarczana do zmywarki jest odpowiednio podłączona i czy nie ma zacięć. Jeśli po wykonaniu wszystkich tych kroków problem nadal się utrzymuje, może to wskazywać na poważniejszy problem techniczny, który wymaga interwencji specjalisty. W takim przypadku zdecydowanie polecam skontaktować się z serwisem, który dokładnie oceni sytuację. Reset zmywarka Bosch to często pierwsze, co należy spróbować. Ale czasami awarie wymagają bardziej zaawansowanych rozwiązań. Pamiętaj, że regularne czyszczenie i konserwacja urządzenia również przyczyniają się do jego dłuższej żywotności i wydajności. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci w rozwiązaniu problemu i szybko przywrócą zmywarkę do sprawności.